Piotr przemówił: przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, lecz w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. To moment przełomowy w dziejach apostolskich. Piotr, pobożny Żyd, po spotkaniu z Korneliuszem i po działaniu Ducha Świętego zrozumiał, że Boży plan wybawienia dotyka wszystkich ludzi, bo Bóg nie ma względu na osoby, a więc nie pochodzenie etniczne, jakiś status religijny, ale każdy ma dostęp do Boga, do każdego jest oferta skierowana zbawienia. W każdym narodzie ten, kto się go boi, postępuje sprawiedliwie. Bojaźń Boża nie oznacza lęku, tylko szacunek wobec Boga, a także i posłuszeństwo wobec Boga. A sprawiedliwość to powiązanie wiary z czynem. Te piękne słowa w święto Chrztu Pańskiego przypominają nam, że tworzymy jako włączeni w jedną rodzinę chrześcijanie różnych ras i narodów, czy to Syryjczyk, czy Afgańczyk, czy Niemiec, czy Polak, Francuz. Wszyscy jesteśmy złączeni przez Chrystusa w jedną rodzinę, bo Boga nie ma względu na osoby.